Dziś zobaczycie, jak złożyć krzesełko SIENNA. Krzesełko składa się z następujących elementów. Siedzisko z pokrowcem, pasami i elementem zabezpieczającym, tacka, podnóżek, górne części nóżek, dolne części nóżek, 4 zaślepki na pasy, 8 śrub 6 na 20 mm, 2 śruby 5 na 24 mm. W zestawie dostajemy także klucz imbusowy, śrubokręt krzyżakowy. Zaczynamy od skręcenia ze sobą dolnych i górnych części nóżek. Dopasowujemy je do siebie zgodnie z numerami i łączymy. Następnie gotowe nóżki mocujemy do siedziska. Nóżki z otworami na podnóżek powinny znajdować się z przodu krzesełka. Pamiętajmy, by właściwie dopasować wkręty w nóżkach do otworów na śruby w siedzisku. Następnie kolejno mocujemy nóżki przy użyciu śrub i klucza. Teraz obracamy krzesełko i przykręcamy podnóżek z przodu. Gotowe! Tackę montujemy, wsuwając w zatrzaski najpierw z jednej, potem z drugiej strony. Jeśli chcemy ją zdemontować, odchylamy kolejno zatrzaski i pociągamy tackę do góry. Zawsze przypinamy dziecko pasami bezpieczeństwa. Zanim to zrobimy, wyregulujmy ich wysokość. Następnie łączymy pasy i wpinamy w tę klamrę. Krzesełko SIENNA w wersji wysokiej gotowe. Teraz zmienimy je w wersję dla starszego malucha. Zaczynamy od zdemontowania tacki. Następnie obracamy krzesełko i demontujemy element zabezpieczający pod siedziskiem za pomocą śrubokręta. Wyciągamy znajdującą się wewnątrz zaślepkę. Obracamy krzesełko i demontujemy pasy. Przeciągamy klamry przez otwory i pokrowiec krzesełka. Zarówno pasy, jak i pokrowiec możemy wyprać ręcznie. W miejsce elementu zabezpieczającego montujemy zaślepkę. Możemy ponownie założyć pokrowiec. Otwory pasów zabezpieczamy tymi klamrami. Teraz demontujemy podnóżek, kolejno wykręcając śruby.
Gotowe! Czas na nóżki. Obracamy krzesełko i odkręcamy dolne części nóg. Następnie demontujemy z nich podkładki i mocujemy do górnych części. Dzięki temu krzesełko nie będzie się ślizgać. Ok, krzesełko SIENNA dla starszego dziecka gotowe. Przyjemnego korzystania!
Kinderkraft. Easy with kids.